Dzień dobry moi mili, witam was przepięknie w kolejnym materiale. Jak widzimy, dalej wałkujemy Seraphine, tak jak wam mówiłem we wczorajszym materiale z serii Kim jest. Dzisiaj sobie zagram, ponieważ dzisiaj Seraphine pojawia się na serwerze testowym, czyli P B. Zagrałem sobie dwie gry z widzami, jedna tak nie do końca mi poszła, ale wygraliśmy. Drugą mieliśmy przegrać, ale nie przegraliśmy, taki mały spoiler, ale gra była, była ciężka, tutaj jakby udało mi się dłużej zagrać, większe skrzydła Serafinką wyciągnąć, więcej itemów dzięki temu zbudować i zobaczyć, jak ona fajnie, fajnie działa, czy, czy fajnie działa generalnie. Zagrałem nią na midzie i no cóż, podzielę się swoimi przemyśleniami w gameplayu, także zapraszam. Dobra, także kochani, jestem już w giereczce. W ogóle tak chwilę miałem laga mózgu, bo tak patrzę, kurczę, że kropelka czterysta golda, mówię, co jest? Pierwszy wybór jest na Ludens Echo. Także zobaczymy. Z tej kropelki później się robi Serafina. To jest w sumie ciekawe, że tą kropelkę możesz stakować dużo, dużo szybciej. sto pięćdziesiąt plus pięć obrażeń przy trafieniu stworów w ogóle. Doładowanie co osiem sekund, trafienie wieży pochłania doładowanie i zapewnia trzy punkty many. Kurde, ta kropelka teraz zupełnie, zupełnie inaczej się stakuje. Ciekawe, czy ma ten. Maksymalnie czterysta pięćdziesiąt dodatkowej many. Dobra. No to także Seraphine na midzie. To jest generalnie moja y, druga gra, ponieważ pierwszą musiałem troszeczkę ją wyczuć. Ona ma takie... Y, ma dość duży zasięg ereczki, który gdzieś tam chciałem po prostu wyczuć. Też ma takie Q, bo ja na początku myślałem, jak ogarniałem jej skille, że ona to Q ma na takiej zasadzie gdzieś, że ono musi trafić przeciwnika, ale ono po walnięciu w ziemię też robi coś takiego, że taka fala uderzeniowa się w ogóle tworzy i wtedy ona po prostu też zdaje obrażenia, co jest całkiem, całkiem fajne. Myślałem na początku, że to działa tylko jak Q Diany na przykład, ale tak rzeczywiście nie działa. Nie, bo te zasięgi jej speli są kurde grube. Grube. Oj, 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 nie dostałem. Coś na P B czy popsuli, czy nie. Jeden z moderatorów mi mówił, że nawet zapomnieli Akali wrzucić. Nie wiem, czy to prawda, bo tego nie sprawdzałem. Jakby Riot zapomniał w ogóle ją yy, udostępnić na serwerze testowym. <clears throat> W sumie powinienem się cofnąć, patrząc na ilość mojej many. Dobra, uciekam, bo jeszcze Veigar dostanie zaraz manę na Erkę. Zrykuje mnie i tyle, tyle mnie było. Trochę się przyspieszę, bo na W ona się przyspiesza. Ogólnie, jeżeli ktoś na przykład lubi grać sobie Lux na supporcie, Lux i y, Soną, Lux i Soną, to te, kurczę, mam wrażenie, że wiadomo, no, ludzie i społeczność i niektórzy z was na pewno mówią, wiele osób zauważa, że ta bohaterka generalnie jest bardzo podobna do, do Sony pod kątem gameplayowym.
E, powiem wam tak, jeżeli ktoś lubi Sonę i Lux na supporcie grać, to ta bohaterka jest jak najbardziej dla niego. No ja nie wiem, czy to było dobre. I to jest dla mnie na pewno nie za dobra sytuacja. Grunt, żeby się nie bić z tym Veigarem. Kurde, bo to jest drugi frag dla Veigara w tym momencie. Nie, dlaczego nie? Dlaczego Veigar nie zabił? Co jest? Dobra. Też jestem, też mam fraga. Veigar jest dwa jeden, ja jestem jeden zero, także chociaż <clears throat> walka będzie jakaś wyrównana pod kątem fragogennym. Nie wiem, czy ona w ogóle... Seraphine, ona tak bardziej w stronę supporta się nie nadaje. I to nawet nie ze względu na, wiecie, podobieństwo, tak jak społeczność mówi, że, że to ona jest bardzo podobna do, do Sony, nie? Po prostu tak mam wrażenie, że ten skill kit w sumie taki jest. Ojej. Dobra, no ja jestem martwy sto procent. Ja nawet nie piję tej potki. <clears throat> No Lilia, musisz się, droga, drogi kucyku, wziąć do roboty. <laughs> Musisz tutaj coś tuptać na jakieś linie, bo inaczej to będzie ciężko. Bo Sion dostaje w głowę, ja dostaję, jestem trochę gankowany przez Secika. Nie wiem jak na bocie. Bot sobie, no w miarę, chociaż trzy. No tak, bo na bocie jest w miarę, w miarę równo, nie? No ale no Veigar ma, kurde, on trzy plate'y już zabrał. O Boże, no właśnie, tu set jeszcze jest. O co chodzi, że on tu jest? No właśnie, set robi mega dużo. Mogę tak zrobić. Ale to... Nie wiem, dlaczego tak zrobił Veigar.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Dobra, ja tutaj coś, jakieś tam fragi zbieram rzeczywiście.
Sojusznik pokonany.
Lilia! Traf coś! Cokolwiek.
Zniszczono twoją wieżę.
Ale zdarza się każdemu. Oj, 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 Veigarro. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Dobra, Veigar jest sześć trzy, ja jestem cztery dwa. No coś tam tego damage'a bije, ale tak bym powiedział, że bez szaleństwa.
Sojusznik pokonany.
No takie śmiesznawe to combo jest. Czekaj. Dobra. <clears throat> Spustoszenie. Lilia z double buffkiem, dobra. Jest kozak. W sensie, jak gram drugą grenią, gra mi się o wiele lepiej. W sensie, już tam trochę powyczuwałem. Już mniej więcej ogarniam zasięg tej erki i jest dobrze. W pierwszej grze jak grałem, to prawie nic nie trafiłem w ogóle. Kurczę, na nią byłaby dobra Lilandra.
Sojusznik pokonany.
Oj, oj. Kurczę, łapią tą Lilię cały czas.
Nie do powstrzymania.
Oj, oj, oj.
Sojusznik pokonany.
Bio przeciwnicy. I to ostro bio.
Sojusznik pokonany.
Oj, oj, tu wszyscy, kurde. jeden pięć, dwa trzy, jeden pięć, dwa pięć. Znaczy, nie ma tragedii moim zdaniem. <clears throat> Ja myślę, że to wszystko jest jeszcze do, do wyciągnięcia. Tylko właśnie tam najgorsze osoby są nafidowane, nie? M F K, Veigar, na pewno Morello tutaj. O Jezus, umarłem się. O ja pierdzielę.
Seryjnym zabójcą.
Taka jest Liga Legend. Czasem się wygrywa, czasem się przegrywa. Sion ładnie wleciał. O, nawet może być ładny follow-up chyba. To może być comeback. <clears throat>
Przeciwnik seryjnym zabójcą.
Aatrox się odpalił. No ja tutaj... Myślę, że tego Aatroxa nie jesteśmy chyba w stanie zabić w ogóle.
Dobra, dostał Ignite'a, ja dostałem serię. Gitara, gitara, tylko akurat udało nam się to zrobić, ponieważ przeciwnicy duży błąd zrobili generalnie. Nie powinni tak wychodzić. To E też ma, kurde, zasięg kozacki. E, ale Morello, Morello bym musiał, kurde, złożyć. Tylko jak to tutaj teraz się składa, to Morello? Wszystkie przedmioty. Morello. E, poczekaj. Oblivion Orb. Jezusie miłosierny, jak to teraz wygląda? Hextechowy pas rakietowy, pożeracz, Morellonomicon. Dobra. Ale on daje teraz? On nie daje teraz tego.
Sojusznik pokonany.
Grievous Woundsy, ograniczenie. No to biorę Banshee w takim razie. A na przykład Executioner's Calling.
Spustoszenie.
E, wszystkie siedem. Wezwanie kata jest. Grievous Woundsy w ogóle zostały wyrzucone?
Nie do powstrzymania. Dwa trupy.
Coś tam Riot mówi o ograniczeniu leczenia. Ale czy oni ograniczyli efekt, który działa na leczenie? Idę, idę, idę. Dobra, wysadzony. Ten tutaj zauroczony teraz. Kurde, no. No dobra, no nie złapiemy go już. Informacja, że Sion jest w stanie wytankować Veigara jest mega, generalnie. A, moje, moje, moje. Kurde, ja nie mam jeszcze ereczki.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, gitara.
Seryjny zabójca.
Nie, no naprawdę, że my... Ja nie wiem, jak to się dzieje, że my jesteśmy w stanie gdzieś do tej gry wracać, to jest totalny kozak. Znaczy Sion generalnie nas kieruje. Jakby ktoś myślał, że tank nie może kierować, tank może kierować. <clears throat> Sion naprawdę robi to, że on stoi pierwszy, Veigar nie jest w stanie nikogo zburstować, on nie burstuje Siona, no bo nie jest w stanie tego zrobić. Czeka na wyjście jakiegoś celu, gdzie będzie mógł to wykonać. Natomiast jakoś tak się pozycjonujemy teraz, że... O mój Boże. Z czego ja zabiłem? Nawet nie mam chyba z autoataku. Nie, nie wiem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie no, jestem w ciężkim szoku, słuchajcie. Ona też, kurde, ma tą deskolotkę, a tak jakoś wolno chodzi. A w ogóle, słuchajcie, kiedyś były też takie memy, że jeżeli kojarzycie film Powrót do przyszłości, ja zakładam, że większość z was kojarzy, bo ten film jest raczej taką klasyką kina i jest bardzo, bardzo fajny, żeby nie powiedzieć genialny, w mojej opinii, to tam było coś takiego, że był, rzeczywiście była podróż do przyszłości. No mówią, że to Morello. Wiecie co, złożę to Morello, ale może Rabadon też. Czy ja nie mogę Rabadona złożyć?
Mogę. W sumie to złożyłbym Rabadona i potem może Morello. <clears throat> No yy, i był tam generalnie...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mm, były takie deskolotki i były takie memy, że to chyba był dwa tysiące piętnasty rok, jeżeli mi pamięć nie myli, ale może, może nie. Yy, że po prostu no jest dwa tysiące piętnasty rok, a gdzie są te deskolotki? I tam gdzieś ja na przykład wyczytałem też, że właśnie yy, ktoś tam, jakaś firma yy, azjatycka robi właśnie tego typu rzecz, że robi tą deskolotkę, czy różne tam rzeczy czytałem. No zobaczcie, no niby tej deskolotki nie ma, no ale Riot ją tutaj wprowadził, zobaczcie, proszę bardzo. Jestem tego, oj, oj, chyba nie wezmę tego blue buffa. Wziąłem, dobra, git. O nie! O nie! Ale się po mnie wyfleszowali. Ale chyba moja drużyna to będzie w stanie zaorać. Chyba. Tam wszyscy na low prawie są. Kajsa, musisz! O, i stoi w R C. Nie! Dlaczego ty stoisz w R C? Dobra, nice! Gitara. Ja nie wiem. Nie wiem. Kozak. Kozak, kozak, kozak. Kozak. Totalny, totalny sztosik. Ale chyba już nie dogoni. Jest, jest kozak. Naprawdę wyszło, wyszło bardzo, bardzo spoko. zero przecinek trzy procent? Coś tu jest źle napisane. zero przecinek trzy procent? No to w momencie, kiedy masz tysiąc A P, jeden procent to jest dziesięć, to dostawałbyś trzy. To by trochę nie miało sensu. Ja wiem, że to jest pewnie trzydzieści procent, ale nadal to wygląda dziwnie.
Udało ci się zabić wroga.
Co? Aha, bo ja myślałem, że to set jest. Dobra. Nie, generalnie ta ereczka jest bardzo dużym playmakerem. No fajna jest, kurde, tak. Fajny ma połk jakiś taki, śmieszny. Dobra, nie widziałem Aatroxa, przepraszam. Ale no, słuchajcie, no musimy coś wejść. Kurde, jesteśmy cztery na cztery. Nawet już teraz nie, bo... No musimy coś zrobić, no nie możemy tak stać po prostu i patrzeć. To tak być nie może. Albo po prostu od razu powinniśmy do Siona zejść i tyle. O nie.
Serii. Udało ci się zabić wroga.
Dobra, wyczuta Zońka. Jest git.
Seryjny zabójca.
Dobra. Nie no, kurde, tak bałem się tego gameplayu tej Seraphine.
Ale tak jak... No ja jestem trochę do przodu, to też jest trochę inaczej, nie?
Twoja drużyna zniszczyła
Ale no jak jesteś do przodu, gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Boże, ale się na mnie spocili. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda gra, jak jesteś y, twórcą internetowym, jak ludzie po ciebie flashują, robią różne rzeczy i tak dalej, to właśnie tak to wygląda. <laughs> Teleporty, wszystko leci w ciebie. Lilia! Nice! Co? On przeżył? Jakim cudem? Ładnie, ładnie. Nasz A D carry jest totalnym kozakiem w tej grze w tym momencie. Sion zresztą też. Ja to jeszcze przeżyłem. Nie no, gierka idzie jak najbardziej, jak najbardziej dobrze. Jest fajna, bo kurde, najpierw przegrywaliśmy, teraz wygrywamy. Czy jeszcze może wszystko obrócić? Wydaje mi się, że po prostu nie ma ich tutaj napisanych. Oj, oj. Ole, kurde, mnie tu biją.
Seryjny zabójca.
Dobra.
Dwa trupy. Nie do powstrzymania. Sojusznik pokonany.
Ja M F-kę za... Co? Ja nawet nie wiedziałem, że ja tą M F-kę zabiłem. Gdzie ona była? Ona w krza... Co? Czy ja przypadkiem gdzieś tam ją dziubnąłem? Czy, czy co? Tak nie patrzę, co tam się dzieje.
Pokonany.
Ja.
Nie do powstrzymania. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Eliminacja.
Z czego ja zabiłem? Moje autoataki tyle biją?
Unicestwienie.
Chyba tak. Za każdą nutę Seraphine zyskuje zasięg ataku i dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli cztery nutki to jest czterysta. Ale ona z Lichbane'em musi bić, słuchajcie, ostro. Nie no, fajna giera. Tak jak mówię, to nie jest pierwsza giera, tylko druga giera. W tej drugiej grze ewidentnie poszło mi dużo, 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 dużo <clears throat> lepiej. Sion, zobaczcie. Siła tanków w League of Legends. E, aha, Sion miał tylko kolosalną hydrę. Ja nie miałem żadnego przedmiotu. <laughs> Co jest? Tygiel Mikaela tylko miała nami i Aatrox miał e, Glorię. Moi mili, dziękuję wam pięknie. Jest okej. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko, chociaż nadal nie pasuje mi do tego świata, bo no wiecie, tam demony, Darkini, Yordle, wyniesieni, a tutaj laseczka na, na scenie biega i zabija swoim słuchem, znaczy zabija muzyką, ale tak naprawdę swoim słuchem. Jest to ciekawe. Dziękuję pięknie, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.